Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Jest mi bardzo miło, że tutaj jesteś. Mam nadzieję, że wszystko u Ciebie w porządku, że wszystko u Ciebie ok ze zdrowiem. Mam nadzieję, że Twój dzień jest świetny. Dzisiaj będzie rozkład na temat tego, czy mężczyźnie zależy na Tobie, czy właśnie jesteś gdzieś tam w obrębie jego zainteresowań, czy też właśnie takich emocjonalnych, można powiedzieć, zmartwień. Także zobaczymy sobie, co dzisiaj nam karty powiedzą. Oczywiście przypominam, że jest to czytanie bezterminowe, także może spełnić się w dowolnym momencie Twojego życia i to właśnie wtedy będzie aktualne. A oprócz tego jest to czytanie grupowe, także nie z każdym może rezonować. Jeżeli chcesz zakupić czytanie indywidualne, czytanie prywatne, dostosowane do Ciebie, do Twojej sytuacji w sprawie właśnie czy to relacji jakiejś Twojej, czy to może sytuacji finansowej albo zawodowej, to zapraszam Cię na duchowykierunek.pl. Tutaj masz ten link w tym rogu, o tutaj ciężko mi wskazać, tutaj o duchowykierunek.pl, tam zapraszam, to jest właśnie mój sklepik, w sumie nowo otworzony, także zachęcam. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, czy też może jakieś sugestie, to zadawajcie oczywiście w komentarzach, postaram się w razie co dostosować wszystko tak, żeby było po prostu jak najlepsze dla Was. A teraz już przejdźmy do samego czytania. Taka krótka autopromocja. Potasuję karty, no i zobaczymy sobie, czy mężczyźnie zależy na tobie. Co karty nam powiedzą na ten temat. Ok, karty przetasowane, przełóżmy lewą ręką, intuicyjną jak zawsze. No i sprawdźmy, co ciekawego dzisiaj nam się tutaj pojawi w tych kartach. O, ciekawe, ciekawe na początku. Mamy Knight of Pentacles, karta, która nam się na początku wylosowała. No, Knight of Pentacles to jest oczywiście karta, która często gdzieś tam przemawia za tym, że zwyczajnie, no właśnie, jak to określić. To jest taka przede wszystkim stabilność, takie długoterminowe myślenie, tak bym to określił, długofalowe, takie, że właśnie ono jest na całkiem spory szmat czasu przed nas. Czyli widać, że ten mężczyzna całkiem mocno myśli o tobie w kontekście przyszłości albo rozmyśla nad planami, które gdzieś tam wybiegają bardzo mocno właśnie w tą przyszłość.
To jest w sumie całkiem ciekawe, no bo jeżeli ktoś tak myśli o nas, no to raczej tutaj powiedziałbym, że jest to wskazówka, że mu na nas zależy. No bo raczej jeżeli komuś nie zależy, no to raczej nie myśli o nas, nie wiem, co powiedzmy będziemy robić za 2, 3 lata, 5 lat, 10 lat, tylko po prostu ewentualnie chce z nami coś zrobić teraz, chce coś zrobić szybko, a to, co będziemy robić za 2 lata, za 5, za 10, to już go nie obchodzi. Natomiast w tym wypadku jest inaczej i widać, że ten mężczyzna całkiem mocno myśli o tym właśnie, co będziecie robić długofalowo. Okej, to jest taka pierwsza myśl, którą tutaj wyczytał z tej karty. Oprócz tego rycerz Pentakli to karta, która w kontekście tego pytania właśnie, czy mężczyźnie zależy na tobie, powiedziałbym, że w pewien sposób sugeruje, że mężczyzna wykazuje chęć budowania stabilnego i odpowiedzialnego związku. Jego uczucia mogą być głęboko zakorzenione w pragnieniu takich właśnie długotrwałych relacji, co wskazuje na to, no, że ostatecznie oczywiście nie jest zainteresowany jedynie przelotnym flirtem. Być może jest osobą, która działa dosyć powoli, ale też z pewnością, dążąc do zbudowania solidnych fundamentów. I tutaj może się wydawać ostrożny w wyrażaniu swoich emocji, to jednak jego działania mówią same za siebie. Warto też zauważyć, tak troszkę odchodząc od tego tematu, że niejednokrotnie woli działać w sposób praktyczny i konkretny, a nie tylko werbalizować, że tak powiem, swoje uczucia. Czyli po prostu dużo opowiadać, dużo gdzieś tam gadać, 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 co on by to nie zrobił, a ostatecznie nie robić nic. Są tacy ludzie, natomiast myślę, że faktycznie lepiej mieć takiego człowieka, który faktycznie może mniej mówi, ale za to to, co robi, to faktycznie robi i tutaj nie ma takiego wciskania bajek, opowiadania jakichś niestworzonych historii, że on ci zbuduje pałac, że on ci kupi nowe auto, że on ci nie wiadomo co jeszcze zrobi, bo ostatecznie najczęściej tacy ludzie po prostu nic z tych rzeczy, nawet głupich kwiatów czy czegokolwiek nie zrobią. Oczywiście wspomniałem o kwiatach w kontekście, żeby kupić taki kwiat, tak? To właśnie tego nic z tego nie zrobią, bo po prostu dużo gadają, ale nic z tego nie wychodzi. Więc tutaj wydaje się, że ta osoba właśnie jest taka bardziej nastawiona na czyny niż na takie gadanie, takie werbalizowanie swoich różnych marzeń, ale ostatecznie to w sumie są właśnie tylko takie senne marzenia czy senne bajki, bo ostatecznie nic z tego się nie materializuje, a ta osoba będzie gadała i gadała, Aż cię spróbuje przegadać i po prostu tymi wszystkimi marzeniami, które tak naprawdę no nie są możliwe do spełnienia przez tą osobę, właśnie cię spróbuje do siebie przekonać. Więc tutaj wydaje się, że właśnie wręcz odwrotnie, ta osoba jest nastawiona na działanie, na konkrety i nie chce opowiadać ci bajek, których nie zrobi, tylko właśnie raczej jest nastawiona na działanie i konkretne rzeczy, które chce spełnić razem z tobą. Więc w kontekście twojego pytania wygląda na to, że mężczyzna naprawdę mężczyźnie zależy na tobie. Ale może potrzebować po prostu nieco więcej czasu, żeby to wszystko, co gdzieś tam w głowie mu się układa powoli, no móc zwyczajnie zrealizować. W ten sposób bym to tutaj określił. Ok, idąc dalej, wyciągnąłem kolejną kartę, mamy 6 kielichów. No, 6 kielichów, czy też pucharów, zależnie jak to kto nazywa, to jest karta, która w kontekście tego pytania wskazuje na to, że mężczyzna może mieć silne uczucia związane z przeszłością i też waszymi wspólnymi chwilami. Możliwe, że jakieś chwile, które właśnie spędziliście razem, całkiem mocno utkwiły mu gdzieś w głowie. Utkwiły mu właśnie w takich wspomnieniach długotrwałych, które gdzieś zakorzeniły się w jego głowie i są takimi wspomnieniami, do których fajnie się wraca. I tak wydaje się właśnie w tym wypadku, że ten mężczyzna całkiem, całkiem tutaj no miło wspomina te rzeczy, które razem zrobiliście. Możliwe, że wręcz nawet je idealizuje, tak bym powiedział. Bo to jest takie właśnie uczucie nostalgii ta karta pokazuje, a nostalgia właśnie no, często jest, raczej chyba zawsze w sumie nostalgia jest takim pozytywnym uczuciem, nie? Że wspominamy sobie, co tam ciekawego robiliśmy w przeszłości i to jest takie fajne, że no wiadomo, kiedyś to fajnie było, coś tam robiłem, robiliśmy, fajnie, nie? To jest taka nostalgia, myślę, że chyba to jest tylko pozytywna emocja. No bo, znaczy w sumie z jednej strony nostalgia to jest taka emocja właśnie pozytywna, że kiedyś było fajnie coś tam, a z drugiej strony też w sumie zdajemy sobie sprawę, że to już w sumie nie wróci w pewnym sensie, no bo wiadomo, że powiedzmy, że jeżeli na przykład mieliście relację i właśnie macie taką nostalgię, że ta relacja kiedyś była fajna, no to ta relacja może wrócić, ale no nigdy ona nie będzie identyczna tak jak kiedyś, no bo wiadomo, że pewne wspomnienia już zostały, no zwyczajnie to są wspomnienia, czyli po prostu no to już było, nie? I w takiej samej idealnie formie nigdy to nie wróci, chociaż oczywiście może być podobnie i równie fajnie. Także w ten sposób bym to określił, więc 6 kielichów, karta nostalgii, karta, która sugeruje, że ten człowiek dużo myśli właśnie o tym, jak razem kiedyś wspomnieliście chwilę, albo jak, nie wiem, może jak byliście na jakiejś randce czy coś takiego, bo też nie wiem, na jakim etapie jest wasza relacja, natomiast właśnie jeżeli byliście na jakiejś randce, byliście gdzieś tam na jakimś spotkaniu, to możliwe, że ten moment wspomina ten człowiek jako jakiś taki fajny moment, taki właśnie taką nostalgią, czyli taką miłym wspomnieniem wspomina ten moment.
Co by oczywiście wskazywało, że no całkiem przyjemna sytuacja tutaj pokazuje się na horyzoncie, no bo jeżeli ktoś tak w ten sposób gdzieś tam te myśli kieruje i wspomina sobie o tobie, no to raczej na pewno będzie temu człowiekowi zależeć, żeby no może jeszcze te wspomnienia obrócić faktycznie w coś fajnego i znowu to przywrócić do życia prawdziwego. Ok, i na koniec Page of Swords, Paź, czy też Giermek, no jak kto woli. Page of Swords wskazuje na to, że mężczyzna może być w fazie intensywnego analizowania waszej relacji. Także jego uczucia mogą być w pewien sposób złożone, nieco skomplikowane, bo to jest taka karta, która często właśnie reprezentuje osobę, która jest taka czujna, taka ostrożna, bystra i pragnąca odkrywać prawdę. Może to oznaczać, że on obserwuje cię wręcz z pewnym takim, no właśnie, takim dystansem do ciebie i ten dystans będzie taki właśnie po to, żeby zrozumieć ciebie, ale też zrozumieć siebie, czyli to, co właśnie on czuje i co tak naprawdę myślisz o tej waszej relacji. Jest to taka karta, która może sugerować pewną niepewność. Możliwe, że mężczyzna nie jest pewien, jak postąpić w waszej sytuacji i może właśnie obawiać się zranienia lub jakiegoś odrzucenia z twojej strony. To są te emocje, które tutaj bym odczytywał z tej karty. Natomiast wydaje się, że razem karty dają dosyć jasny i mocny przekaz, że temu mężczyźnie mocno zależy. Jakby nie było zmartwienia, czy też właśnie takie obawy o to, że go odrzucisz, to też są takie no, emocje, które wręcz nam jasno mówią o tym, że temu mężczyźnie zależy i on się właśnie wręcz boi, że no co się stanie, jeżeli go odrzucisz, nie? Co się stanie, jeżeli zrobi coś złego. Więc tutaj ewidentnie powiedziałbym, że wiadomość jest dosyć jasna. Temu mężczyźnie zależy na tobie. To oczywiście dobra wiadomość, myślę, jeżeli tą relację faktycznie, na tej relacji też tobie zależy, to oczywiście będzie dobra wiadomość dla ciebie i mam nadzieję, że tak też się stanie, jeżeli takie są twoje intencje. Także teraz już dziękuję za oglądanie, pamiętaj o komentarzu, jeżeli chcesz przyciągnąć tę energię i zapraszam cię oczywiście na moją stronę duchowykierunek.pl. A teraz już dziękuję i słyszymy się w kolejnych filmach. Hej!